Wybierasz się na weekend lub urlop na tereny przygraniczne? Pamiętaj, że kiedy jesteś blisko granicy, Twój telefon może połączyć się z zagraniczną siecią. Jeśli będzie to sieć operatora spoza Unii Europejskiej, opłaty będą znacznie wyższe. Jeśli wybierasz się na tereny przygraniczne, ustaw w telefonie ręczne wybieranie sieci. Będziesz mieć pewność, że połączenia będą realizowane w sieci Twojego operatora. Możesz też samodzielnie zmienić ustawienia telefonu. Wyłączyć roaming zagraniczny całkowicie, wtedy Twój telefon nie będzie logował się do sieci zagranicznych. Wyłączyć samą transmisję danych w roamingu zagranicznym, wtedy Twój telefon nie będzie łączył się z internetem. Pamiętaj również, żeby wyłączyć automatyczne aktualizacje, synchronizację danych i pocztę głosową. To pozwoli Ci uniknąć dodatkowych kosztów usług w roamingu.